Uważaj na movement pod ziemią.
Profesor się tego <laughs> dobiera.
No.
Kurwa, coś wiem o ten temat.
Na Wansika, który miał 500 ranku, się dobrał.
To jest gitek, kurwa, jebany. Ja go nakopałem na refa, kurwa. Napisałem, że nie chce mi się z nim bić. On co, spierdalaj tryhardzi, mi się kurwa dobrał. 2 godziny przed tym. Przed resetem, a teraz mnie na koksa chce zbejtować, idiota, kurwa, głupi.
Mądry. Próbuję walczyć o swoje.
No jak coś to kurwa mądry, nie?
A nie?
Ja pierdolę ser przyjebany. <laughs> Ej, Xpajek, napisz do profesora, że poćwiczył to bejtowanie, kurwa.
Nie mam je na Minecrafcie. Znaczy jestem na Badlionie, na tym. Na survivalu.
Ja pierdolę.
Leksiu, a nie. Dobra, nieważne, ty masz moje 10 diamentów.
Nie, wypierdolę się tylko zjeba 5 roku, bo on też kurwa nie leci.
Ej, jak to żeby widzieć tego waypointa? Jakby ja nie widzę go.